Przepraszam, ja...
To nie koniec!
Mama?
Córcia?
Kto, kto to jest?
Um, nie krzycz. Pogadamy w domu.
To znaczy, że masz córkę?
A co z tatą?
Tatą? Co? Nie wspomniałaś o nim.
Naprawdę? Czyli powiedziałaś...
Nie teraz, słonko.
Nie teraz? Jasne. Jak widzisz, nie jest singielką. Za to ma męża, dom i osiemnastoletnią córkę, która postanowiła dorobić sobie w tym oto hotelu i... Co?
Spadam i już mnie nie ma.
Zadzwonię.
Nie zadzwoni, Pierce. No dalej, czeka na ciebie nowy numer Men's Health.
Nie jest taki zły.
Naprawdę? Będziesz bronić przypadkowego gościa? Jest od ciebie młodszy.
Nie tym tonem, słonko.
Ja... Ja... Ja nie mogę. Wiesz co, mamo? Mam to gdzieś! Mam to gdzieś!
Chasey!
O, Ptysiu, gotuję obiad.
Mama cię zdradza.
No, cóż za przywitanie.
Mówię serio. Sprzątałam pokój w hotelu i spotkałam tam mamę. Był z nią jakiś typ. Oni byli razem w pokoju. Miał na sobie ręcznik, a ona była w szlafroku i... Nie kłamie, tato. Widziałam na własne oczy.
Spokojnie, już w porządku, tak, spokojnie. Usiądź tu, dobrze? Słuchaj, strasznie mi przykro, że dowiedziałaś się o tym w ten sposób. Ale ja o wszystkim wiem.
Co?
Tak. Od dość dawna nie jesteśmy już razem z twoją matką.
Co ty wygadujesz?
W pewnym momencie zrozumieliśmy, że już się nie kochamy, ale kochamy ciebie. Więc postanowiliśmy zostać razem i zaczekać, aż dorośniesz. O! Jesteś już. Porozmawialiśmy sobie z Chasey i wie już o wszystkim.
Świetnie. Słonko, przykro mi, ale jest tak, jak jest. Kochamy cię. I to dla twojego dobra. Liczę, że to docenisz. Podpiszemy to?
Tak.
Co za ulga.
Co to jest?
Nic takiego, to tylko papiery rozwodowe. Hej!
Chasey!
Nie myślcie, że pójdzie wam tak łatwo. Przemyślcie to. Porozmawiajcie o tym.
Rozmawialiśmy i myśleliśmy o tym setki razy. Za kilka dni wyprowadzę się, ale ty zostaniesz z matką. To jedyne słuszne rozwiązanie.
Nie martw się. Mam jeszcze jedną kopię.
Tato? Jesteś w domu?
O, Chasey, jesteś już.
Wow, nigdy cię z tym nie widziałam.
E, to z czasów młodości. Jestem już na to za stary, ale chciałem zrobić to, nim się wyprowadzę.
Świetnie grasz na gitarze.
Dzięki, Ptysiu, to milutkie, ale lepiej szło mi dwadzieścia lat temu.
Harry Mulisz? To jakiś zespół?
Harry Mulisz najlepszy. Wtedy po raz pierwszy dali koncert w naszym mieście.
Mm.
To właśnie tam poznałem twoją matkę.
Ona też była na tym koncercie?
Uwierz mi, to było totalne szaleństwo. Możesz sama ją o to spytać, jeśli chcesz. Kurczak! Zapomniałem o kurczaku, który miał być na kolację.
Harry Mulisz da koncert w przyszłym miesiącu. I to w naszym mieście.
No nie. To jest...
Niemożliwe. Chasey, mówisz serio?
Oczywiście. I wiesz, co zrobiłam? Kupiłam dwa bilety za własne oszczędności. A więc za miesiąc idziemy na koncert. Przygotuj się. Zapowiada się świetna zabawa.
Ptysiu, czy to zasadzka?
Tak. Chasey, nieźle nas wkręciłaś. Sama mówiłaś, że pojadę na ten koncert z tobą, nie z tym straszydłem.
Ze straszydłem?
Tak.
A widziałaś siebie?
Widziałam. Wyglądam świetnie. I dziwi mnie, że taki sztywniak jak ty się na to zgodził.
A przeglądałaś się w lustrze? Tak? Między wizytami u kosmetyczek?
Tak.
Dosyć!
Tak, Chasey.
Mów, kochanie.
Ja jestem chora, więc nie mogłam tam pojechać. Ale musicie wiedzieć, że niełatwo było zdobyć te bilety. Chyba wszyscy czterdziestolatkowie poszli na ten koncert. Więc proszę, zabawcie się.
To będzie trudne z twoim ojcem.
Już idę.
Chasey Lane?
Tak.
Proszę, proszę już ich zabrać. Ale naprawdę. Dali popis. Ostrożnie.
Mamo, mamo, ostrożnie.
Spokojnej nocy. Żegnam.
Bardzo panu dziękuję.
Ja też dziękuję.
Mamo, mamo. Mamo.
Ojej.
Ptysiu, musisz pomóc mamie. Troszkę się chwieje.
No wiesz co? Przecież to ja cię trzymam.
Nieprawda, bo ja ciebie.
Dosyć już, siadajcie tutaj.
Oj.
Czy spędziliście miło ten wieczór?
O, już lepiej być nie mogło. Chyba.
Tak w ogóle, masz jeszcze butelkę tego...
Jest.
Jasne.
Może nie.
Ptysiu, noc jest jeszcze młoda.
A to co?
Twój ojciec mi się oświadczył.
I co ty na to?
Wiesz, powiedziałam tak.
Hmm.